Mata masująca firmy Medivon Cosy Air Pro. Najbardziej rozbudowana wersja masażera fotelowego, który ma w sobie kilka wbudowanych funkcji. Począwszy od szyi, pracujące głowice, które można ustawić na różnej wysokości. Niesamowity efekt terapeutyczny, jeśli chodzi o masaż w wersji shiatsu, czyli idealnie symulujący ruch fizjoterapeuty. Nie tylko masaż powierzchniowy, ale bardzo, bardzo głęboki. Ustawienie wysokości, ustawienie kierunku. I teraz chodząc dalej, uwaga, na wysokości pleców pracują głowice, również symulacja, ale niesamowicie oddająca efekt masażu dłońmi masażysty, masaż shiatsu. Do tego uwaga, niesamowita rzecz, niesamowita cecha. Są tutaj po bokach dmuchane poduszki, które, uwaga, dają efekt masujący, ale także stabilizujący ciało, kręgosłup wzdłuż pracy powierzchni roboczej głowic masujących, też z podgrzewaniem. I siedzisko, które także ma poduszki dmuchane, stabilizujące ciało, zapewniające dodatkowy efekt masażu, ale także masaż wibracyjny. I to wszystko można ustawić z tego pilota, czyli wibracje, czyli podgrzewanie, czyli masaż shiatsu albo obrotowy w trzech wymiarach, albo rolujący mięśnie przykręgosłupowe wzdłuż, góra, dół. Najbardziej rozbudowana wersja masażera fotelowego, który możesz wykorzystać w różnych miejscach, gdzie tylko chcesz usiąść. Na krześle, w biurze, w domu, na sofie, w sypialni, siedząc, pół leżąc. Na pilocie ustawisz trzy intensywności wibracji, ustawisz kierunek pracy głowic, ustawisz podgrzewanie, ustawisz miejsce, które chcesz bardziej wymasować i do tego, uwaga, wyjątkowa zaleta, jeśli chodzi o produkt, poduszki, dmuchane poduszki, które zapewniają stabilizację ciała w odpowiednim miejscu, tak żeby głowice robocze mogły idealnie pracować właśnie wzdłuż kręgosłupa, ale też zapewniają dodatkowy efekt masujący, dodatkowo otulają Twoje ciało. Mata masująca Cosy Air Pro firmy Medivon.